5 błędów, które niszczą Twoją skórę codziennie. Robisz te rzeczy codziennie i nie wiesz, że one wpływają na szybsze starzenie Twojej skóry i niszczą Ci skórę. Agresywne mycie twarzy. Stosowanie zbyt mocnych produktów do mycia twarzy, zawierających SLS-y, SLS-y, używanie żeli do mycia twarzy czy mydeł. To wszystkie środki niszczą barierę naskórkową, przyspieszają starzenie, zwiększają transepidermalną utratę wody i przyczyniają się do szybszego niszczenia skóry i jej większej wrażliwości. Brak SPF codziennie. I nieważne, czy jest lato, czy zima, SPF powinniśmy stosować rano i wieczorem, dlatego że promienie słoneczne UVA przenikają nawet przez szyby samochodu, również w solarium przez nasze ubrania. Dlatego też aplikacja kremu z filtrem jest niezbędnie koniecznie, aby nie przyspieszać tutaj starzenia się naszej skóry i tworzenia się stanu zapalnego wynikające z promieniowania UV A czy B. Zbyt częste peelingi. Nasza skóra potrzebuje 28 dni około, z wiekiem się to wydłuża, aby przejść proces crossing over i stworzyć nasz naskórek od nowa, czyli przejść z warstwy podstawnej nowo powstałe komórki do warstwy rogowej. Jeżeli zbyt często będziemy wykonywać różnego rodzaju peelingi, a szczególnie gruboziarniste, które są kategorycznie zabronione do twarzy, doprowadzi do mikrouszkodzeń, niszczenia i zaburzy prawidłowy proces tworzenia się nowych komórek, co przyczyni się do niszczenia bariery naskórkowej, do powstawania wysypek, jej suchości oraz do powstawania przebarwień i większej wrażliwości naszej skóry. Po czwarte, zbyt dużo kosmetyków jednocześnie. Pielęgnacja powinna być odpowiednio dobrana tutaj indywidualnie. Pielęgnacja powinna być odpowiednio dobrana tutaj indywidualnie dla każdego i kosmetyki powinny być odpowiednio łączone. I nie do końca jest prawdą, że na przykład witaminy C nie można łączyć z retinolem. Oczywiście jak najbardziej poniekąd jest to prawda, dlatego tutaj wszystko zależy od tego, jak będziemy układać naszą pielęgnację i jakie efekty chcemy uzyskać. Najważniejsze jest poznanie naszej skóry, znalezienie celu, a później dostosowanie do tego terapii. Spanie z makijażem. Mam nadzieję, że to jest czynnik, który już został mocno wykluczony w życiu, ale jeżeli nadal to robisz, to powoduje to niepracowanie prawidłowo twojej skóry, nieoddychanie twojej skóry, nie zablokowanie ujść gruczołów łojowych, nieprawidłowe mechanizmy regulujące wytwarzanie potu, łoju oraz naprawcze, co wszystko przyczyniać się będzie do szybszego jej starzenia i będzie wpływać na jej niszczenie. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak naprawdę zadbać o swoją skórę, napisz skórę w komentarzu albo wyślij mi wiadomość i oglądaj mnie. Powiem.